Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Uwierzycie, że jest to już ostatni vlogmas przed świętami, bo ja naprawdę dalej w to nie wierzę. My właśnie wychodzimy z domu razem z Kieremem, mama nas podwozi do galerii i lecimy na świąteczne zakupy po prezenty. Słuchajcie, mamy 2 dni do świąt, a ja nie jestem jeszcze przygotowana, także masakra, trzymajcie kciuki. Staram się przygotować tylko na to, że będzie ciężko, na pewno będzie bardzo dużo osób, ale <laughs> muszę to dzisiaj załatwić. Gotowy?
Tak.
Lecimy. Dawaj, chodź, chodź, chodź.
What's my hair? Good, good, good.
Good, very good. Lecimy. Zapraszam Was, kochani, na film. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania.
Hear the bells, they chime so clear, filling hearts with Christmas cheer. Candles glow, the fire is bright, joyful songs on this cold night. Snowflakes fall.
Did you find something? Nie ma co.
Nie, dla tata tak. A nie.
Secret, secret. Kochani, wyszliśmy właśnie z galerii i idziemy teraz do drugiej galerii, a to dlatego, że wpadłam na fajny pomysł, jeżeli chodzi o prezent. Jeszcze nie mogę powiedzieć dla kogo i jaki to jest prezent, bo nie wiem, kiedy ten film wleci, ale na pewno na jednym vlogmasie wszystko Wam pokażę, co i jak. Na pewno będzie taki moment z pakowania tych wszystkich rzeczy.
Tak.
How is shopping?
It's good.
Dobrze?
Tak, we found for your father now.
Don't say that!
Why?
Oh, Kiero to był tutaj najchętniej, wiecie, wszystko już zdradził, co i jak, dla kogo mamy, dla kogo nie mamy. Dla nikogo nie mamy. We don't have for anybody.
Tak, tak.
<laughs> Just a secret.
Every star is shining bright. Children laugh and dreams take flight. Magic lives on Christmas night.
Idziemy na pizzkę z ananasem i z szynką, co?
I'm bardzo głodny. <laughs> Serio, you still like Hawaiian pizza?
Najlepsza hawajska. Idziemy. Przyszliśmy z mężem na pizzkę i wzięliśmy, jaką mamy?
Co?
Jaką mamy pizzę?
Ja pepperoni.
Tak.
Te hawajski. Hawajski.
Half, half I took. Wzięliśmy pół na pół hawajską i pepperoni, do tego oczywiście zazwyczaj bierzemy colę zero, natomiast nie było tutaj, więc wzięłam Pepsi Max. Oczywiście w szkle.
Pepperoni najlepszy.
Pepperoni najlepsza, hawajska najlepsza. Dajcie znać, kochani, czy jesteście bardziej team pepperoni, team hawajska, czy może jeszcze jakaś inna. A co do napoi, uwielbiamy z Kieremem napoje w szkle. Zdecydowanie najbardziej jest to cola zero, natomiast tutaj wzięliśmy Pepsi Max. A tyle ostatnio na tych vlogmasach gadałam wam o cateringu, co? Na co mi to było?
Ja mam teraz takie cheat days po tym cateringu, co nie jest za dobre, wiem, bo ostatnio też jedliśmy z Kieremem burgera i tak dalej. Natomiast od stycznia wracam do pudełek. Tęsknię za tym, naprawdę to była taka wygoda i jedzenie bardzo mi smakowało, więc nie mogę się już doczekać. Ale oczywiście taka przerwa też czasami jest fajna, wiadomo, żeby sobie pojeść coś innego, zamówić, czy zrobić takiego cheat day'a. Albo cheat days od razu. I have cheat days. It's not.
Cheat day <laughs> normally should be one time in a week.
I have cheat days, not cheat day.
Tak, you deserve it, baby.
Dziękuję. Deal. But tomorrow we are eating healthy, okay? Salad, salad.
Hell.
<laughs>
Pizza, pizza.
Nie no, żartuję.
Hamburger.
Tak, fit burger, fit wersja.
Fried chicken burger.
Aha, na pewno.
Gifts we give from heart to heart. Every smile's a work of art. Let's hold hands and sing a tune underneath the Christmas moon. Love and peace will make it grow like the season's perfect snow. Christmas magic here to stay, bringing light in every way.
Tu może?
Snowflakes fall, turns white.
Nie jest łatwo, powiem wam.
Every star
Inna nazwa, ale wygląda tak samo.
bright. Our children laugh and dream.
Mamy wszystko, kochani, right? We have everything.
Tak.
Prawie. Jakieś takie, wiecie, duperele zostały, w sensie jakieś czekoladki czy coś, to się kupi. I teraz tak szukamy mamy. There, chodź. W ogóle powiem wam, że co do prezentu, mieliśmy tak ogromne szczęście, ale o tym powiem wam później, bo nie mogę zdradzić prezentu. We were so lucky, right? About something, naprawdę?
Yeah.
Fart, fart. O matko, matko. Bo gdyby nie to, to wiecie, byśmy musieli jutro znowu lecieć. Na pewno i tak pójdę na zakupy. W sensie, ale wiecie, to już naprawdę takie drobnostki, ale takie główne prezenty mamy, więc naprawdę można odetchnąć. Lecimy.
Bagażnik czy nie?
Yes, you can put the baggage actually. Do you wanna put the baggage?
I think here it's safer, yeah.
So you can keep in your legs actually. Just come back and keep in your legs.
Za mało czasu.
Dzień dobry.
Dobry. Na prezenty zawsze jest za mało czasu. Ale się udało. A ty jak tam po brwiach?
Super. Wróciliśmy niedawno do domu, ja teraz zabieram się za takie, wiecie, przepatrzenie, co mam dla kogo, żebym mniej więcej wiedziała, bo wiecie, jak to jest. Wcześniej kupiłam kilka rzeczy, coś tam pozamawiałam, coś kupiłam dzisiaj i po prostu tego się nazbierało, więc muszę poogarniać. Tak jak mówiłam, zostały mi już takie pierdoły, jakieś skarpetki chcę dokupić, czy jakiś też właśnie taki bardziej świąteczny akcent plus coś słodkiego. W ogóle ja tak mam i moi znajomi, moi przyjaciele, moi bliscy bardzo dobrze o tym wiedzą, że za każdym razem jak kupuję im prezent, to mam coś takiego, że wiecie, kolejnego dnia jeszcze coś dokupię, później jeszcze coś i tego mi się tak po prostu zbiera. Więc muszę na spokojnie sobie wszystko rozłożyć, zobaczyć, co mam. Kupiliśmy też od razu papier do pakowania w Homli, natomiast myślę, że nie będę jeszcze tego wszystkiego pakować, dlatego że no, tak jak mówię, <laughs> ja i tak pewnie coś jutro jeszcze dokupię i będę chciała zapakować razem, więc to nie ma sensu. Tutaj tak położyłam sobie jeden prezent, ale nie widać, co to jest, więc bardzo dobrze. Zdejmuję ceny, żebym już później miała z tym wszystkim mniej roboty. Ryzykownie, ryzykownie tak z tymi prezentami przed kamerą. Najwyżej zrobię cenzurę. Pamiętam, jak kiedyś nagrywałam vlogmas jeszcze w Stambule, ale to nie ten vlogmas rok temu, tylko 2 lata temu. I wtedy kupiłam prezent dla chyba mojej mamy. Byliśmy wtedy, pamiętam, z Kieremem w galerii i ja pokazałam niechcący na filmie, co tam kupiłam i wtedy dałam taką, wiecie, cenzurę na to. To jeszcze były początki montażu. Nie mówię, że teraz montuję jakoś wyśmienicie, bo tak w sumie zawsze w ten sam sposób montuję moje filmy. Myślę, że tak całkiem basicowo, ale tak czy inaczej mam coraz większą wprawę na pewno. Chcę te ceny jakoś tak podrywać, żeby nie uszkodzić opakowania i tam mi fajnie zeszło. Czy ja to mogę mówić? Nie mogę mówić. Nie powiem. Dobra, nieważne. Odrywamy ceny. Najgorzej, wiecie, zawsze jak na prezentach są tak mocno te ceny przyklejane i wtedy nie wiadomo co. Od razu dla klimaciku odpalę sobie tutaj pamiętniki wampirów, oczywiście. To jest po prostu mój taki vlogmas. Naprawdę. Ja nie wiem, w tym roku, w grudniu, ja w ogóle nie oglądam świątecznych filmów. W sensie jakieś tam vlogmasy, czy coś tam czasami pooglądam, ale ja pamiętam, że wcześniej to oglądałam takie naprawdę świąteczne filmy na Netflixie. Właśnie Kevina, Grincha, Zamiana Księżniczek, to były takie topki. A teraz normalnie tak się wkręciłam, <laughs> że w kółko oglądam Pamiętniki wampirów. Odpalam odcinek 17. Jeżeli chodzi o papier do pakowania, kupiłam w takim samym stylu, naprawdę bardzo mi się podoba i była promka w Homli 2+2, więc fajnie, wzięłam 4 różne papiery, każdy tutaj jest z jakimś innym obrazkiem i zobaczcie. Niby takie zwykłe, klasyczne, ale jednak uważam, że fajnie wyglądają. Bardzo mi się podoba, jak te elementy wyglądają na tym brązowym papierze, więc tutaj mamy pierwszy taki z takimi Mikołajkami. Tutaj mamy, zobaczcie, choinki, renifery.
Tak, to renifer? Tak, to renifer. Czy łoś? Nie no, renifer. Renifer, to święta. <laughs> Dalej mamy, zobaczcie, kolejne zielone choinki, jakieś listki też są. I ostatni takie białe śnieżynki. Więc wszystko mamy tutaj w takim samym klimacie. Dalej tutaj mamy <laughs> kolejny prezent. No jest tutaj troszkę tego, powiem. Dobra, tutaj mam kolejne. Było coś szklanego, oby się nie zbiło. Tutaj mam teraz kolejne rzeczy do zdrapywania cen. Czas na kalendarz adwentowy. Zacznijmy sobie od Hebe. Otwieramy dzisiaj okienka numer 19 i 20. Zbliżamy się już powoli do końca, ale sprawdzamy, co kryje się w dzisiejszych okienkach. Zaczynamy z 19 oczywiście. Mamy tutaj całkiem duży produkt. Jeszcze nie widzę, słuchajcie, bo patrzę cały czas w podgląd, więc nie wiem, co to jest. Czy to jest jakiś krem? Ogólnie tak, <laughs> po polsku tutaj nic nie mamy napisane. Ale z tego, co tutaj wyczytałam, jest to krem nawilżający. Tutaj dalej mamy, coś mi ostrość nie łapie za bardzo. Tutaj mamy make-up base, <laughs> ja nie wiem, jak to się, słuchajcie, czyta dokładnie, ale to jest jakby, nie wiem, baza pod makijaż. Tutaj mamy maska nawilżająca. Co tutaj jest dalej? Mleczko do usuwania makijażu, mleczko do ciała i co? I to jest wszystko w jednym? Tak? A w co mam spakować? W sensie samą kopertę? A wiesz co, ja jutro będę wszystko pakować, to ja to spakuję, dobra? Dobra, to ja i tak jutro będę pakować, to zrobię. No pa. W międzyczasie mój brat do mnie zadzwonił, ale jeżeli chodzi o ten produkt, zapytajmy się naszego dobrego kolegi czata GPT, który zawsze nam wszystko podpowie. Co to jest dokładnie za produkt? Jeżeli mam już czegoś używać, to wolę być pewna. Co to jest? Jest to wielofunkcyjny krem nawilżający do twarzy i nie tylko. Okej, czyli by się jednak <laughs> zgadzało. Krem nawilżający, baza pod makijaż, krem ochronny, mleczko do demakijażu, czasem stosowany też jako maska nawilżająca. Każdy typ cery, szczególnie sucha, wrażliwa, odwodniona, bezpieczny nawet dla delikatnej skóry. Także powiedzmy, że zrozumiałam, o co z tym chodzi. I lecimy teraz z numerem 20, kolejna cyfra, już ostatnia z przodu, 20. Otwieramy. I co to będzie? Czy to jest jakieś lusterko?
Nie mam pojęcia. A to jest jakie lusterko. To jest dosyć spore. Zobaczcie. Postaram się to jakoś wyjąć, bo jedną ręką jest naprawdę ciężko. Dobra, chyba po około minucie udało mi się to wyciągnąć. I zobaczcie, tutaj mamy w ogóle szkło, więc wydaje się, że jest to jakiś konkretny produkt. Czy wy to widzicie? Nie, jeszcze nie widzicie, bo moja kamera nie łapie tak ostrości. O, teraz lepiej. Nocna maska do twarzy. Do ust, co ja gadam. Sama nie widziałam dokładnie. Jest to nocna maska do ust. Naturalny rytuał do ust. Myślę, że już nawet dzisiaj ją sobie nałożę i zobaczę, jak mi się sprawdzi. Zamykamy kalendarz Hebe i widzimy się z nim w kolejnym vlogmasie, ale naprawdę uważam, że dzisiaj były bardzo fajne produkty. Zobaczymy, co znajdziemy w OnlyBio. No i teraz szukamy, gdzie jest 19. Czyżby w Wedlu? Nie ma. Lecimy tutaj dalej. 18 tutaj była. O, dobra. Dosłownie praktycznie najbliżej mnie. Mamy 19, 20. Zaraz poszukamy. Najpierw otwórzmy i zobaczmy, co mamy w środku. Co to jest? To jest klamra do włosów. Taka różowa, zobaczcie, słodka. Ja bardzo lubię różowe dodatki, także fajna sprawa, chociaż nie wiem, czy utrzyma to moje włosy, bo ja, jak wiecie, przedłużam, więc troszkę ich jest, więc wydaje mi się, że może być ciężko. Lecimy z 20. Mam nadzieję, że o, tutaj jest, że będzie coś do pielęgnacji. I jest to maska do włosów. I jest to maska wygładzająca. Dobra, musiałam sobie doświetlić telefonem. Mamy tutaj gładkość i wzmocnienie. Wegańska formuła z ekstraktem z różowego grejpfruta i olejem. I słuchajcie, nie wiem, co to jest za olejek. Olejem, czy wy to widzicie? Rołką. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest za olejek, pierwsze słyszę. Inspirowana zapachem czekolada mleczna truskawkowa. Ja już wiem, że ta maska będzie przepięknie pachnieć. Tutaj w środku też taki piękny kolor, jasny, różowy. Przedstawiam Wam, kochani, moją szafkę wszystkich rzeczy, które nazbierałam z kalendarzy adwentowych, z jakichś tam prezentów, które dostałam. Jesteście gotowi? <laughs> Zobaczcie, ile tutaj tego wszystkiego się nazbierało, naprawdę. <laughs> Masakra. Ja nie wiem, kiedy ja to wszystko przetestuję. Troszkę tutaj rzeczy mam. Na pewno ta szafka jest teraz bardzo pachnąca, <laughs> co mi się podoba, ale mam tutaj naprawdę mnóstwo produktów. A co jest fajne, to to, że one są w takich małych pojemniczkach, opakowaniach, więc nawet jeżeli będę gdzieś jechać, to będę mogła łatwo zabrać te rzeczy ze sobą. Ja to tak, zobaczcie, staram się wszystko tutaj poupychać, a jeszcze kilka okienek nam w kalendarzach zostało. Także troszkę rzeczy tutaj jeszcze dorzucę. Pamiętacie to zdjęcie? Zrobiliśmy je nagrywając pierwszego vlogmasa, jak byliśmy w galerii wybierać świąteczne piżamki. I zobaczcie, od tamtej pory ja jej tutaj tak włożyłam za lustro i naprawdę <laughs> całkiem się trzyma, ale uważam, że jest przeurocze. Jestem w szoku. Dzisiaj mamy Który mamy 22 grudnia. Za 2 dni jest Wigilia. Będzie naprawdę bardzo fajna pamiątka z tego vlogmasa. Mam jeszcze w planie to zdjęcie oprawić jakąś fajną ramkę, także jak jutro jeszcze i tak przy okazji będę w galerii, zajdę do kilku sklepów i przy okazji rozejrzę się za jakąś fajną ramką. Obiecałam sobie, że dzisiaj pójdę wcześniej spać. Jest aktualnie jakoś po 22, więc jeszcze mam dobry czas. Byłam właśnie w kuchni, przygotowałam sobie na szybko takie moje standardowe śniadanko na kolejny dzień, kiedy po prostu rano nie mam czasu, czyli oczywiście granola ze skyrem waniliowym. Naprawdę jest to mój ulubiony skyr, jeżeli chodzi właśnie o granolę i tak dalej. Dodatkowo do tego owoce, maliny, borówki i wszystko już wsadziłam do lodówki. Zawsze jednak wolę przygotować sobie wszystko dzień wcześniej. Przygotowałam ubrania, właśnie jedzonko, więc jutro też wczesna pobudka, ale przynajmniej nie będę musiała już o tym myśleć, bo gdybym musiała jeszcze to wszystko <laughs> rano przygotowywać, to ja nie wiem, o której musiałabym wstać. W ogóle, bo ja tak się jeszcze zastanawiałam, na początku tego vlogmasa wspomniałam Wam, że jest to ostatni vlogmas przed Wigilią. Natomiast <laughs> mam taki pomysł, aby jutro nagrać kolejnego vlogmasa, także dzisiaj, jak to oglądacie, to ja dzisiaj wrzuciłam jednego vlogmasa. Jak byliśmy z Keremem w galerii, to ja powiedziałam, usiądź na chwilkę i ja muszę wrzucić film, jest gotowy, załadował się, także wrzucam. W tym czasie nagrywam kolejnego dzisiaj, którego wrzucam jutro. Więc tak naprawdę będzie dzień po dniu kolejny vlogmas. Mam nadzieję, że się z tego powodu cieszycie i jakoś tak, nie wiem, rozmawiałam z mamą, jutro właśnie jadę dokupić resztę rzeczy do prezentów, będę je pakować, będziemy już robić takie, wiecie, ostatnie przygotowania przed Wigilią, więc pomyślałam, że kurczę, chcę mieć również vlogmasa z takiego dnia. Dlatego jeszcze nie wiem, jutro rano na pewno też będę montować tego vlogmasa, aby wleciał właśnie tego samego dnia, ale mam taki plan i mam nadzieję, że faktycznie tak będzie, natomiast już nie wrzucę tego kolejnego vlogmasa, wiecie, kolejnego dnia, czyli w Wigilię. W Wigilię postanowiłam, że nie chcę wrzucać żadnego filmu. Jeżeli uda mi się to, co zaplanowałam, to będziecie mieli jeszcze po tym jednego vlogmasa plus vlogmasa takiego już dłuższego jak rok temu z całych naszych świąt. Rok temu w ogóle pamiętam, że ja te vlogmasy ciągnęłam tak naprawdę do końca roku, do końca grudnia. Dalej filmy pojawiały się u mnie co drugi dzień, także możecie dać w komentarzu, czy byście tak chcieli, aby ten vlogmas był troszkę przeciągnięty właśnie do końca miesiąca. Zobaczymy, na pewno już mam w planie nagrywać film, vlogmas, vloga, nie wiem jeszcze jak to nazwać, właśnie z Sylwestra, z Nowego Roku, ponieważ mam naprawdę bardzo fajny plan tego Sylwestra też, żeby Kerem go fajnie przeżył, zobaczył, jak to u nas wygląda, jak wygląda świętowanie Nowego Roku, bo <laughs> naprawdę uwierzcie, jest to zupełnie inaczej niż w Turcji. Więc mam pewne plany, natomiast one są dalej dopinane, gdzieś tam muszę się z kilkoma osobami dogadać i mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Więc ja teraz lecę już do łóżka, kładę się spać, żeby mieć oczywiście siły na kolejnego vlogmasa. Także dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba na moim kanale, komentarz i widzimy się już w kolejnym filmie.